Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię.
Witajcie. Jak widzicie, jestem, jestem w lesie <laughs> i, i chciałem was zaprosić na spacer. Krótki, wspólny spacer. Musiałem się wyrwać na chwilę. Pośród wszystkich informacji, pośród tego wszystkiego, co się dzieje, ciągle nowych informacji spływających, przynajmniej na moment, do pobliskiego lasu, w całkowicie samotności, gdzie widzicie, nie ma, nie ma nikogo na szczęście. Niedaleko, kilka kilometrów, by, by chwilę pospacerować, by, by za moment wrócić do, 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 do zadań, do pracy, do obowiązków. Tak sobie pomyślałem, że przez, przez ten najbliższy czas, poza jakimiś innymi też propozycjami, chciałbym każdego dnia zaprosić Was na takie krótkie spotkanie, w czasie którego będę próbował podzielić się jakąś jedną myślą. Jakąś jedną myślą, która jakoś szczególnie danego dnia mi towarzyszy, która jakoś szczególnie w moim sercu i w mojej głowie obecna. Dlatego chcę, chcę, chcę Was zaprosić. Będzie mi bardzo miło, jeżeli, jeżeli w, tej, w ten sposób będziemy mogli się spotkać. Więc dzisiaj chcę Cię zaprosić na spacer. <laughs> Na spacer po pobliskim lesie. I tak już chodzę sobie po tym, po tym lesie od dłuższego czasu. W ogóle miałem zamiar jechać gdzie indziej, ale właśnie przyszły nowe zarządzenie naszego księdza arcybiskupa, więc pojechałem jeszcze bliżej, żeby, żeby, żeby jeszcze szybciej być, być z powrotem, by, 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 by te wszystkie informacje też wrzucić na stronę internetową. I, i tak spaceruję już od dłuższego czasu w tą uroczystość zwiastowania, bo dzisiaj właśnie uroczystość zwiastowania, więc ta, ta uroczystość pokazująca nam tą prawdę, że, że, że Pan Bóg chce być Bogiem z nami. Od, od samego rana chodzi za mną taka bardzo prosta myśl, mianowicie, że ten świat, w którym żyjemy, jest pełen Boga. I to jest prawda. To jest prawda, wobec której może w takiej normalnej, spokojnej rzeczywistości przeszlibyśmy tak łatwo do porządku dziennego, uśmiechając się może, oczywiście wierząc w to.
A jakby dzisiaj w obliczu całej tej sytuacji ta prawda jeszcze bardziej do mnie dochodzi. Jakoś tak bardzo napawa mnie taką ogromną nadzieją. Świat jest pełen Boga. Bóg jest w świecie obecny. Bóg wypełnia tą przestrzeń świata. Bóg, Bóg, ja w to wierzę mocno i to, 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 to nie jest, <laughs> nie wiem, jakieś takie, wiecie, taka fajna myśl i tyle. Że, że Bóg teraz tak spaceruje tutaj ze mną po tym lesie, jest tutaj. Ten świat jest pełen Boga. I chcę wam za momencik pokazać coś. <laughs> Chyba nawet wiem, dlaczego właśnie tutaj przyjechałem. Tak sobie spaceruję tutaj od dłuższego czasu. Właśnie z tą myślą o, o zwiastowaniu, o Nazarecie, o Maryi, która, która, która powiedziała tak, przyjęła wolę Bożą, o, o woli Boga, który zapragnął stać się Emanuelem, Bogiem z nami, Bogiem, Bogiem tak bliskim człowiekowi. I jakby z tą myślą chodzę sobie po tym lesie, chodzę, chodzę i chcę wam pokazać jedno, jedno miejsce, na które natrafiłem. I tak uśmiechnąłem się w sercu, kiedy to zobaczyłem. Już, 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 słuchajcie, idziemy. Położę sobie tutaj gdzieś kamerkę. O, nie wiem, czy widzicie, o, to się chyba nazywa pasieka, albo może paśnik. <laughs> No nie wiem, w każdym razie, słuchajcie, ja wiem, że to służy do tego, by zwierzątka sobie mogły przyjść i coś zjeść, ale mi to, <laughs> może się będziecie śmiali, mi to, mi to, mi to, jak w obliczu tej, tego spaceru i tej myśli o zwiastowaniu i o, o Panu Bogu, który przyszedł na świat i był Bogiem z nami, mi to po prostu przypomina żółbek, tak? Ja wiem, że dosyć duży i całkiem sporych rozmiarów, ale, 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 ale patrząc jakby w momencie, kiedy to dostrzegłem, mówię, tak Boże, no ty, ty jesteś z nami, ty, ty przyszedłeś na ten świat, to ty ten świat stworzyłeś i, i ten świat jest dobry. I na tym świecie jest tak wiele dobra, chociaż jednocześnie jest to wszystko, co jest jakimś złem, a ten świat jest dobry. I słuchajcie, pierwsza myśl dzisiaj bardzo mocna, do której chcę was mocno zachęcić. Wiem, wiem, że wielu z nas jest trudno, wiem, że może jakiś lęk, wiem, że, wiem, że są tacy, słuchajcie, którzy, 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 którym ciężko jakoś szczególnie psychicznie, których dobija fakt, że może muszą pracować, a nie chcieliby, bo się boją, że, że lękamy się o zdrowie najbliższych. Nie, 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 nie jeden z nas o, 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 o może jakiś byt finansowy.
Chcę cię dzisiaj zachęcić, aby nie dać się złu, ale szukać dobra. To pierwsza rzecz. Szukać dobra, szukać dobra w małych, prostych rzeczach. Tak jak ja te dobro, jakąś Bożą myśl znalazłem w tym oto karmniku dla, dla saren. <laughs> Żebyś szukał tego dobra, tak? Żebyś go szukała tego dobra, nie wiem, w spojrzeniu swojego dziecka, gdy wrócisz zestresowana z pracy, abyś go szukała w wieczornej chwili spędzonej razem z mężem, razem z żoną, tak? Abyście szukali tego w rozmowie telefonicznej z kimś bliskim, abyśmy potrafili wzajemnie obdarzać się dobrem, małymi, drobnymi gestami, małymi, drobnymi słowami. Ja wam dziękuję za, za nie wiem, każdego es em es-a, każdy telefon, który przychodzi czy to do mnie, czy, czy po prostu do nas na probostwo. Tak, chciejmy szukać dobra. Ja wiem, że to jest może trochę trudniejsze w tej sytuacji, ale myślę, że jeszcze bardziej cenne. Tak jak jest dla mnie w tym momencie czymś dobrym spacerowanie tutaj pośród, pośród tego słońca i pośród tych drzew, chciejmy szukać dobra. I druga myśl. Tak jak ten, ten świat, mówiłem, ten świat jest pełen Boga, tak chcę cię dzisiaj zachęcić. Chcę cię dzisiaj zachęcić mocno, by, byś, by, by i twoje życie było pełne Boga. Byśmy sobie to jakoś tak mocno powiedzieli, tak, chcę w, w tej obecnej sytuacji, chcę, by, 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 by moje życie było pełne Boga. Tak jak, tak jak, tak jak potrafisz, takimi sposobami jak potrafisz, każdym dobrem okazywanym, każdą modlitwą, tak, Eucharystią przeżytą przez telewizję czy, czy, czy w internecie. Chcę, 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 by moje życie, moje teraz, moje dzisiaj w obliczu wszelkich lęków i niepewności i, i pytań, aby moje życie było, było pełne Boga, tak, aby to życie było wypełnione Panem Bogiem. Starajmy się o to ze wszystkich sił, bo to jest źródło nadziei, słuchajcie. To źródło nadziei nie płynie ze sprawdzanych sto razy informacji w internecie. Ja wiem, że to wielu z nas czyni, ale, ale ten, tą nadzieją jest Pan Bóg. Więc, więc chciejmy, chciejmy, zapragnijmy tego bardzo mocno, by, by, by nasze życie, tak jak ono na tą chwilę jest, pośród wszelkich niepewności było, było, było pełne Boga. Tak jak ten świat stworzony jest pełen Boga, słuchajcie, i nie możemy się dać innemu myśleniu. Nie możemy pozwolić, by zły zatruł nasze myślenie takim myśleniem, że, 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 że Pan Bóg zapomniał, nie wiem, Pan Bóg zdezerterował z tego świata. Nie, ten świat jest pełen Boga. I Pan Bóg czuwa nad tym światem. Tak chcę, by moje życie było pełne Boga. Dlatego, dlatego, dlatego was serdecznie pozdrawiam. Tutaj z lasu.
Spod tego miejsca, które, które, które dla mnie było takim małym znakiem danym od Pana Boga, który, który mówi: jestem. Jestem w tym świecie. Jestem przy Tobie, Łukasz. Pamiętamy o Was w modlitwie i, i niech, niech nasze życie w tych dniach będzie
Bogaty w miłość gniew oddalasz, Panie, Twe serce miłe, wielkie imię Twe. Ze względu na Twą dobroć będę śpiewać Tobie pieśni. Wiele powodów, by uwielbiać Cię. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię.